Siemka wszystkim, jestem Cobran, a to kolejny odcinek z gry Orcs Must Die jeden. I w poprzednim odcinku przeszliśmy wiadukty, gdzie do, nauczyłem się, że nie warto używać tych oto barykad, bo są słabe. Eee, I cóż, nie wiem na co zbieram w tej chwili, prawdopodobnie na kolca. Albo czekam na lepsze pułapki. O, odblokowane, dobra. To już wiem co będzie. Bliźniacze sale. I pułapka sprężynowa wyrzuca wrogów w jednym kierunku. E, przydatne w przypadku kadzi z kwasem. Aczkolwiek trzeba uważać, bo one rzucają na naprawdę dużą odległość.
Bliźniacze sale, jedna z najstarszych strzegących szczelin fortec.
I tu mamy za darmo beczkę.
Paladyni twierdzą, że to miejsce jest nawiedzone. Nie widzę duchów, ale przydałoby się kurze powycierać.
E, I o ja. Bo nie wiem co tu jest. Aha, dobra, tu są. E, nie wiem, które. Aha, oni tędy idą. E, B. Ile kosztuje wyrzutnia? Wyrzutnia tylko sześćset. Oho, mamy ogry. E, to ogry są... O, ich będzie mało, może ze dwa przejdą, ale oni mają strasznie dużo życia i dużo punktów zabierają. E, weźmiemy pułapkę sprężynową. Oczywiście łuczników. Kolce, ścianę strzał, e, pas wiatru. E, I myślę, że podłogowy przypiekacz. Weźmiemy trójeczkę i powinno to zadziałać. Powinno mieć dość duży zasięg, żeby to ich wywalić. E, teraz przejdziemy jeszcze tam od razu. Tylko, aha, dobra. To jakoś... Dobra, tu. To tutaj tak samo, gdzieś tu w tym miejscu. I powinno ich wyrzucić dość daleko. E, dalej kolce, od razu postawię kolce przed bramą. I tu też kolce od razu przed bramą. E, ścianę strzał dam jeszcze tutaj, w tym miejscu. I tu. Ogólnie bardzo podobna mapka jest w dwójce. Także ja trochę ją, także tutaj podobną taktykę nieco zastosować mogę.
To będzie dobre.
E, I łuczników. Na razie łuczników dam tutaj jednego.
Jestem gotów, by służyć.
Jeszcze mogę jedno kolce dać.
Ech, nie, chyba... Nie, sprawdzę, bo oni mogą iść z naprawdę wielu stron. A nie, tylko z dwóch. To mi się nie opłaca na razie. Wypuszczę ich. Aha, dobra. Mam nadzieję, że to zadziała. O, i wyleciał. No dobra. Już miałem nadzieję, że większą ich ilość sprzątnę za jednym razem. I zobaczymy, jaką serię zabójstw wykonamy.
Klasyka.
A, chyba coś się zbagowało. Aha, <laughs> dopiero zginął. Chyba że to ogr wpadł i dlatego. To mogło być to, dobra. Hmm. Czwóreczkę i tu jednego łucznika. I tu drugiego. Na razie będę do nich strzelał normalnie. I zobaczymy, co mi tu da. I wypad! Wypad! Nikt was tu nie zapraszał. Dobra. Zobaczymy, jaka będzie seryjka. O, brawo, trzynastu. Eee, szósteczka. Tu. Na wypadek, gdyby mi się nie udało za którymś razem. Nie, bo teraz... Nie, z jednej strony? Aż dziwne. Byłem pewien, że pójdą z dwóch. No chyba że ogra mi rzucą na końcu. Ogry naprawdę są silne, ja ich nie lubię. Gorsze jak dla mnie są tylko trolle, ale nie wiem, czy są w tej części. Dobra. Poczekam, aż trochę mana zregeneruje. I won. Won mi stąd. Nikt was tu nie zapraszał. To moja twierdza i obronię ją za wszelką cenę.
Dla ciebie, stary staruszku.
Dobra.
O, pięknie. Siódemkę sprawdzę, bo chyba zdaje mi się, że tak, ustawię to w ten sposób. To usunę za to. I to postawię jeszcze tutaj, w tym miejscu. E, dobra, dalej łucznika jeszcze później ustawię jednego. E, tutaj tak samo. E, nie, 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 łucznik R chciałem nacisnąć, nie cztery. Nieco w tą stronę. O. E, łucznika jednego tu.
Jestem gotów wypełnić twą wolę.
Co dalej? No, oczywiście strzał więcej. Będę potrzebował. Już yy, ja mogę nie dać rady w pewnym momencie bronić tego miejsca, więc jeszcze tu ją ustawię. I tu, i nie wiem co to S G jeden. Nie wiem o co chodzi z tym questem. Znaczy, yy, z tym maczykiem. Zobaczymy. Uwolnić hordę! A, i teraz z dwóch stron idą. To już nie będzie tak łatwo. Bo muszę bronić dwóch miejsc naraz. Już nie mogę ich po prostu wrzucać. Tak jak to robiłem wcześniej. Ale widzę, że te są nierówne, jeżeli chodzi o siłę.
Są we wschodniej sali!
Oj. Tylko nie, tylko nie on. On ogłusza swoim uderzeniem. O, właśnie, przypomniałem się jeszcze, czemu tak bardzo go nie lubiłem. Ogr ogłusza swoim uderzeniem. Won. Nie pozwalam. Ale było blisko, trzeba przyznać. Czyli teraz z drugiej strony pójdzie ogr. Wezmę jeszcze łucznika jednego.
Jestem gotów, by służyć.
Łucznicy są bardzo przydatni, uwierzcie mi.
Mój łuk należy do ciebie.
Ale szkoda, że tutaj nie masz tylu ulepszeń. O Jezu, tylko nie ogr. Mam nadzieję, że z drugiej strony idzie za to. Ciekawe, czy mogę go... Nie, jego się nie da wywalić wiatrem. To zmienia postać rzecz. Ale na szczęście mam ustawione tyle pułapek, że to mi...
Są w zachodniej sali!
że to jej nic nie da. A, i z ogrów najczęściej wypada pieniążek. Dlatego warto ich zabijać. Nie, tu nic nie da. E, teraz znowu pójdzie ogr. Jeżeli dobrze kombinuję.
Ma ktoś papierową torbę?
Trzy, tak. Albo w ogóle nie pójdzie. Idę do wynocha.
Puzzle z orka.
E, tamci tutaj nic mi nie zrobią, ale idę tu na wszelki wypadek się upewnić, że nic się nie stanie. A tu jest jedna beczka.
O, bez ręki bandyta.
Bom. Do widzenia.
Prosto w twarz!
Dobra. A jakoś się udało. Ale nie jestem pewien jak. A będę potrzebował teraz nieco... Jeszcze jedną taką wyrzutnię. Oni tu idą bardziej w tą stronę.
Pułapki rządzą!
Dobra. Druga strona. Tutaj tak samo. Aha, tutaj, tutaj chyba nie wywali. Ale tu... Nie, tutaj nie. Tu stawię ścianę kol z kolców sobie.
Będzie bolało. To będzie ostatni widok w twoim życiu.
Znaczy nie ścianę, tylko po podłogę. Mi chodziło o to, że jak je ustawiam. Tutaj strzały. Tutaj jeszcze nie wykorzystałem, to muszę uważać na to.
Czas na piknik!
A p, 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 to wywalę ich stąd wywali. Z tamtej strony tylko jakoś jest to dziwnie ustawione, że ich nie wywali. Dobra, teraz przypiekacz. Przypiekacza ustawię tutaj jeszcze. Dobra, nie. Ustawię go tu, bo jeżeli ktoś na to, na niego nie nadepnie, to i tak wyleci. To jest tyle dobre. Eee, teraz tak. Jest zasięg, jest. Jeszcze po jednym łuczniku.
Wskaż mi cel. Wskaż mi cel.
I powinno być w miarę.
O, to będzie dobre.
Dobra, i powinno się jakoś udać. Jeszcze dwie fale mi zostały. No, po moich kombinacjach powinno być dobrze. Tak, już dostają łupnia. Do widzenia. Do kwasu z wami.
I koniec. I do
Ale urwę urwał!
Tak, i jak już mówiłem, to jest świetna kombinacja. Jeszcze tutaj ciekawe, czy mogę tu ustawić. Nie. Szkoda. Dobra. Ale ogrów już chyba więcej nie rzucam. A, chyba że w ostatniej fali stawiam na to, że kilku będzie. Ja już mogę nie patrzeć, już mogę tutaj nic nie robić. Jak będą latać, latać, latać. O właśnie jak wtedy. A to już się nie podoba.
Dobrze blisko. Och, chyba puszczę pawia.
A tu? Co się tu wyprawia?
Uuu, ładnie!
A gdzie jest ten jeden? Jak on tam wpadł? Ja się pytam, gdzie on jest? Wpadł do kwasu i się nie spalił.
Ładnie!
Dobra. Wreszcie zginął. Tu jest to. Nie no, na razie chyba nic więcej nie jest potrzebne. Aczkolwiek ustawię tutaj kolce, to będzie mi jeszcze ciężej przejść.
Jestem gotów wypełnić twą wolę.
Dobra, w ten sposób.
To dobry dzień, dobry dzień.
Jak ich ustawię, powinno być w miarę.
Wskaż mi cel.
Tylko że ogry zaczęły przechodzić. Właśnie za to ich nie lubię. Fuck! Zaraz zginie, zaraz zginiesz, ogrze, zginiesz, ogrze, zginiesz. Chodź, patrz na mnie, patrz na mnie, patrz na mnie. Nie, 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 nie. O, w ostatniej chwili.
Ładnie!
I koniec. Ale prawie, trzeba było przyznać. W ostatniej chwili. Ile czaszek? Pięć. Wynik pięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć. Super. Tak więc w tym odcinku to by było na tyle. Zapraszam do kolejnych już niebawem.